Ale to tak mój osobisty styl. Co trzeba zrobić, by mnie wkurwić? Oj, bardzo łatwo jest mnie wkurwić. Ja mam ogólnie w tym miesiącu cierpliwość równą 0. Ogólnie muszę troszeczkę odpocząć psychicznie. W tym miesiącu jest mi tak łatwo wyprowadzić, wyrwać. Co trzeba zrobić, by cię wyrwać, a nie <laughs> Nie da się mnie wyrwać. <laughs> Sorry. Nie pomyślałam, że ktoś może zadać takie pytanie. Jak nie daktyle, to taka dmuchana jaglanka, płatki owsiane, trochę miodu, też fajne batony robi. Jaglanka! Dmuchana jaglanka. Ale że muszę mieć dmuchaną jaglankę, czy mogę sama zrobić? Rwanie sztangi wykonywane jest jednym ruchem, bla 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 bla. Mam to czytać? Czy to nie ma sensu? Dokładnie, Indi nie chwast. Biedny moderniak. W tym miesiącu tak. Ale to przez... Kurczę, nie, czekajcie, stop. Bo nam się przypali zaraz. Ja chcę go tylko ładnie tutaj rozpuścić. Dobrze, musimy zmniejszyć mocno, żeby nam się nie podpaliło. Dobra, elegancko. Dmuchaną jaglankę się kupuje, czy co? Dodamy czekolady, bo mam ochotę na czekoladę. Dobrze. Ja kiedyś robiłam takie batony, słuchaj, że rozpuszczałam olej kokosowy i zalewałam nim różne ziarna. Uch, jakie to było dobre. Ale o co chodzi? O nic, kochanie. Moderniak jest cały rok biedny, a dlaczego? Bo jestem zołzą, no nie? Jestem okropną zołzą i on musi mieć ze mną strasznie. Każdy inny facet, który byłby z taką zołzą, to by wziął, słuchajcie, buta i za drzwi by wykopał, prawda, Bladi? A, to nie wiem, mam zwykłą.
Struggling to find the perfect music for your productions?
Daktyle wrzucamy,
MusicVine is home to the best production music in the world for productions that demand more.
bo ja kupiłam 3 kg zwykłej jaglanki. I zastanawiam się, czy można jakoś preparowaną ją zrobić.
License a higher quality of music with MusicVine.
Znaczy nadmuchaną. Mieszamy czekoladę, masło orzechowe. Nie wiem, co z tego wyjdzie, prawdę powiedziawszy. Dodamy sobie, czekajcie, ziarna słonecznika.
Elegancko. Mieszamy. Siemaneczko. Nie, nieprawda. Mieszamy całość. Chciałam jeszcze kokosu dodać, ale chyba odpuszczę sobie kokos. Zużyjmy już całą tę czekoladę, żeby tutaj się nic nie zmarnowało w sumie. Bo i tak jest końcówka. Dobra. Jakich kulek smakowych. Tamten Bloody jest odszedł, został tylko ten, który dla Ciebie... Aha. Powiedzcie mi, czemu w takich Czechach w trakcie rozmowy o pracy normalnie podają widełki wynagrodzenia i powód skąd taka, a nie inna kwota. W Polsce zaś za każdym razem jak pytam o widełki, to laska ucinają rozmowę albo co to kuźwa za maniery. Dokładnie tak, jak ja chodziłam na rozmowę o pracę i się pytałam odnośnie wynagrodzenia, a jakie będzie wynagrodzenie? O tym dowie się pani przy następnym etapie rekrutacji. Ale kto wie, że ja chcę iść do następnego etapu rekrutacji, jeżeli mi nie powiedzą, ile będę zarabiać? A to nie wiem, co to jest. Jakby jeżeli by mi powiedziała wcześniej, jakie są powiedzmy te widełki, no nie? To bym wiedziała, czy w ogóle chcę to rozważać, prawda? Logic. Oj, mam nadzieję, że nie. Słuchaj, ja bardzo brzydkie rzeczy mówię w takich chwilach. Ja nic, tylko was obrażam. Jak jest, mów mi, seniorita. Mam tu robaki jeszcze. Zastanawiam się, czy one są dobre jeszcze. Ciekawe, jaką ważność mają robaki. Bo szukam, słuchajcie, zamówiłam takie fajne coś. Zamówiłam takie fajne papilotki do ciasteczek, ale takie super mini. Takie, o, tu są. O. A mam już w ogóle projekt kuchni zrobiony. Może nie, dogadamy się, słuchaj, dobra? Dobra. Wyłączamy. Masło odkładamy. Bierzemy małe papilotki. Patrzcie, jakie śliczne. Jakie maciupkie. Jestem olbrzymem! Papilotka. O! O! Tak. Jeszcze 5 minut, znaczy 5 minut. 5 minut wyłączam piekarnik. Hop. Hop. Hop.
Hop. Hop. Hop. Hop. Patrzcie, jakie małe! Hop. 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 Chyba nie, słuchaj, chyba nie. Zaraz wam pokażę w takim razie. Może mi się uda wam jakoś nakierować tam. Ona musi postygnąć godzinę około 60 minut ją zostawiam. Ja ją z reguły zostawiam tak nawet na 2 godziny, żeby wyschła całkowicie. Dogadamy się, dokładnie. My się w wielu tematach dogadamy, Mruczek. Jak tam moja beza? Ładnie się zrobiła, bo też zmieniłam jakby pozycję bezy w piekarniku, żeby mi się nie podpaliła. Lost Ark, wow, a kiedy wychodzi? Dzisiaj jakoś chyba, nie? O 20? Będę smarować przy Was kremem, spokojnie. Dzisiaj jest tak wszystko zaplanowane, żeby wszystko, dekoracje i tak dalej było przy Was. Dlatego robię te wszystkie głupie słodkości, żeby zabić czas. Żarcik taki, po prostu miałam ochotę. To jest moja druga Pawlowa w ogóle. Druga w życiu. Dobra, czy to jest gorące? Nie jest takie super gorące, dobra. Bierzemy. Nie, kot Schrödingera jest tam na górze. Mruczek Schrödingera jest na czacie. Dla biedatków 11 lutego? A to ja myślałam, że dzisiaj. Robimy kuleczki i wykładamy. Ale będę brudna. Druga. Był kot, ale to nie jest Schrödingera. Jego nazywamy skurczybykiem albo grubym. A, czyli dla tych bogatszych ludzi. A, no dobrze, dobrze. Chciałam umyć ręce, ale jaki jest sens ogólnie, skoro ja się cały czas będę brudzić? Musimy uformować z tego kuleczki. <gasps> To takie Ferrero Rocher będzie! <gasps> Nice, jeszcze powinnam oblać to czekoladą. Ja mam nadzieję, że to dobre będzie, bo mam ochotę na właśnie coś takiego.
Zobaczymy, czy to wyszło w ogóle. Te ciemne ciastka super, to się cieszę. Czyli ciemne i jasne dobre, tak? Ciasta się jedynie obawiam, że już jest troszeczkę takie... Będę to powtarzać każdemu, komu wysłałam ciasto. Że będzie takie sflaczałe trochę. Bo ono jest takie najlepsze na drugi dzień. Przyszło mi dzisiaj nowe krzesło do domu po tym moim 3-tygodniowym okresie zepsutych pleców. Bo do tej pory siedziałam na takim plastiku zero podparcia dla pleców i w ogóle tragedia, ale wygodne jest. A jakie kupiłeś? O, pewnie do punktu ci przywieźli. Przykro nam, ale w Twoim paczkomacie nie było miejsca. Proszę odbierz paczkę w punkcie odbioru w paczkomatów. Siemaneczko. Ej, dobre to jest. Masło orzechowe z czekoladą. A, spoczko, spoczko. Czekajcie, bo muszę trochę ręce obmyć. W karmelu obmyję ręce, dobra? Dobra, lecimy dalej. O Jezu, pod Decathlon. Najgorsze miejsce chyba. Może łyżką to mi się uda formować, co? Na błoto, jestem czysta ogólnie. O, zobaczcie, będziemy to formować łyżką. Ale mi się nie formuje kulka. O, piękna kuleczka. Jak tam nasza Pawlowa? 10 sekund, czaty. 10 sekund! 10 sekund! Czekajcie, co dalej ja mam z nią zrobić, z tą Pawlową? Musimy wyłączyć i ona ma 60 minut stygnąć. Ale czy ja ją mam otworzyć? Ustawiamy na 60 minut teraz. Tak, zakończyć. I 60. Start. Czy ja mam ją otworzyć? Zostawię zamkniętą może, co? U kurczę, co to takiego? Takie właśnie, takie risy, ale nie risy. Bardziej bym powiedziała, że takie trochę Ferrero Rocher, wiesz? Risy robiłam raz. Zrobiłam tak, że wylałam właśnie czekoladę, na to wyłożyłam masło orzechowe i zalałam czekoladą. Możesz, jak ci się chce. Nie ma dużo, ale ta patelnia mnie w kranie irytuje. Plus ona była z karmelu, więc boję się, że nie będzie się dało ją umyć potem. Pyszne było, no. A teraz mówię, te są takie, nawet wyglądają trochę tak na Ferrero Rocher, czaty, widzicie? Takie mini Ferrero Rocher, czekajcie.
Takie trochę, trochę. Zalałam właśnie, zalałam, więc mam nadzieję. A dzień dobry, dzień dobry, jak tam dzionek? Wylizać już tak, jest zalana wodą, słuchaj, więc już nie wyliżę raczej. Nawet nie wiem, czy nie wylałam trochę płynu do naczyń na nią. Ale jakie zdrowe, słuchajcie, bo czekolada to magnez, masło orzechowe to orzechy i tłuszcze zdrowe, daktyle to... No daktyle są same w sobie zdrowe. Słonecznik to zdrowe tłuszcze znowu. Kurczę, ale zdrowe żarło dzisiaj mamy. Zdziwię się, bo nie będę Ci odpowiadać, to ja Ci odpowiem. Please speak English or Polish. I would truly appreciate it. Taka formułka już ułożona w głowie. Co? To cię zbanuję. <laughs> Dobra, jak są mokre ręce, to się ładniej to formuje, wiecie? Sadgę. Coś za coś, poczekajcie, wyjmę to na razie, bo chcę więcej dać. Co robisz, czarny? Wyjdź stamtąd, chodź tu. I jak dzionek, a dziś na lekkim stresie, bo dziś zamieniałam się rolami i sama byłam pacjentką, ale już jestem w domku, piję kawę i relaksik przed kompem, a jak u Ciebie minął dzionek? Właśnie zdałam sobie sprawę, nie wiem dlaczego, powiedziałaś relaks, ja pomyślałam wino. I zdałam sobie sprawę, że nie mam wina. A mam ochotę. A ogólnie bardzo, znaczy bardzo dobrze, powiem tak. Dzisiaj miałam tak leniwy dzień, że niby ogarniałam wszystko, znaczy nie leniwy, bo ogarniałam wszystko na komputerze, to co miałam ogarniać, miałam trochę roboty na kompie, ale to siedzenie przed kompem i ogarnianie rzeczy, wiecie, tak czysto mobilnie, komputerowo, jakoś tak mnie tak rozleniwiło, czy tam uśpiło, nie wiem jak to powiedzieć. Tak, pamiętałam, dziękuję. Że w sumie minął mi okej, ale miałam takie ciemne myśli dzisiaj w ciągu dnia ogólnie. Jaki to ma sens, dokąd to wszystko zmierza. Wiecie, tak sobie oglądam czasami na przykład niektóre zdjęcia na Instagramie i mam takie, ładne te miejsca. I potem patrzę przez moje okno i widzę, i jest mniej kolorowo.
No właśnie tak nie wiem, tak wiecie. Pieprzyć wszystko i wyjechać w Bieszczady, ale ja gór nie lubię. Dobra, nie ma problemu. Uuu! Ale masz pomysły, Mruczek, w takim razie. Na razie to ty się ucz tego hiszpańskiego. Dokładnie, taki miałam dzień trochę. Najlepsze jest, że miałam ten dzień, ogarniałam wszystkie swoje maile, ogarniałam rzeczy. Właśnie, muszę moje wyniki badań ogólnie i wszystko. I w końcu tak człowiek usiadł i mówi, ale po co ja to robię w sumie? Bo miałam sprawę do załatwienia. Nie lubię gór osobiście. Po co oglądać ten Instagram? Przecież to edytowane i pozowane, ale na przykład ja, jako streamerka, nie? Muszę mieć taki Instagram, wiecie, współpraca friendly, no nie? Czyli musi być dużo followków, musi być duża integracja z tymi wszystkimi, co nas obserwują i tak dalej, żeby jakoś się wybić, żeby gdzieś to doszło, no nie? Jakieś współpracę, hajsik, żeby się zgadzał i tak dalej. To jednak ten Instagram musi być, wiecie, musi być współpraca friendly, nie? Czyli musi być troszeczkę jednak fejkowy. O nie, ja wolę morze, zdecydowanie. Uuu. Ja kupiłam w Lidlu ostatnio, jak był ten tydzień amerykański. Po górach trzeba łazić. No tak, ale na plaży też możesz chodzić, ale po prostu ja lubię góry na obrazku, lubię je na zdjęciach, fotografiach i tak dalej. Natomiast tak in real life ogólnie, nie wiem, wydaje mi się, że po prostu za dużo życia spędziłam w górach. No i Big Gamesik, Big Gamesik. Co z ciebie wyrośnie, ty mi powiedz? Nie mogę sobie jakoś wyobrazić Big Gamesa, słuchajcie, za kilkanaście lat, co to będzie za człowiek. On nie należy do normalnych ludzi, należy do dobrych ludzi. A ja przeczytałam Tartot Pawlowa i już chciałam wiedzieć, ale o co chodzi z tym tarotem? A tarot! Ja sobie mam jakiś nieuzasadniony kłopot, czytałem, więc jak coś źle przeczytałam, to nie... Ej! Psz, psz. <laughs> Nie ma problemu, słuchaj. Siema, cześć, cześć. Czym się przejadłam? Górami? Znaczy nie, ja chyba tak może. Tutaj i dajemy je do lodóweczki, żeby zrobić z nich pyszne Ferrero Rocher. I to są bez pieczenia, słuchajcie. Mam nadzieję, że będą... Wyglądają ładnie. Kupiłabym takie w sklepie. Pralinki! Pralinki! To się nazywa pralinka.
To nie, ja kupuję takie naturalne z reguły. Ostatnio dość dużo słoików ze Stanów przywiozłam. Och, pyszne tam mają to masło. Także jakby nie kupuję takiego zwykłego masła orzechowego, tak po prostu z dupy, tylko takie, jakie już mam sprawdzone. I zawsze musi być crunchy. Ładnie to wygląda, no nie? Pralinki takie, właśnie mówię. Patrzcie. Ładne. Znaczy, <laughs> źle to zabrzmiało, przepraszam, zdałam sobie sprawę z tego. Dajemy do lodówki to teraz. Tu mam pełno sera, wiecie, ile ja mam sera? Jeszcze mam te paluszki serowe, żeby zrobić jutro pizzę z serem w brzegach. Więc tego sera w tej lodówce jest po prostu, jest tu sam ser prawie w tej lodówce teraz. Mozzarella, gouda, nie gouda.